Przyjrzyjmy się pierwotnym przyczynom zapalenia i najlepszym lekarstwom na stany zapalne. Wymienię dziesięć najczęstszych przyczyn zapalenia. Pierwsze, alergie pokarmowe, na przykład na gluten lub lektyny. Są to białka kolczaste. Ich nadkonsumpcja może prowadzić do rozszczelnionego jelita, czyli stanu, w którym cząsteczki jedzenia przedostają się do krwiobiegu, przedostają się przez nieszczelne jelito cienkie. Nieszczelne jelita to jedna z najczęstszych przyczyn stanów zapalnych. Trzeba określić, na co mamy alergię, co pomoże wtedy w leczeniu nieszczelności jelit. Punkt drugi. Ultraprzetworzone składniki żywności. Ultraprzetworzona żywność, takie jak cukry syntetyczne, modyfikowana skrobia spożywcza i oleje z nasion, przechodzą kilka procesów przemysłowych do tego stopnia, że później już nie przypomina to swojej pierwotnej postaci. Pokarmy te powodują uszkodzenia wolnych rodników, co powoduje stany zapalne w organizmie. Kolejnym punktem są wirusy. Wirusy mogą wchodzić i wychodzić z remisji, powodując tym samym stany zapalne. Pojawiają się one i znikają. Często jest to spowodowane stresem. Zwiększa poziom kortyzolu, tłumiąc układ odpornościowy. Wirusy również mogą blokować witaminę D. Punktem czwartym jest insulinooporność. Częste jedzenie i jedzenie dużej ilości cukru prowadzi do insulinooporności. Większość populacji ludzkiej jest oporna na insulinę. Punktem piątym jest brak kortyzolu. Chroniczny stres i leki takie jak prednizon mogą prowadzić do oporności na kortyzol. Punkt piąty to stare kontuzje i siedzący tryb życia, brak ruchu mogą prowadzić do stanów zapalnych. Kolejnym punktem są nieodpowiedniej jakości sole żółciowe. Osad żółciowy może się cofać do wątroby, powodując ból prawego barku i pleców. Można temu zaradzić zdrową dietą. Kolejnym punktem jest za dużo żelaza. Zazwyczaj jest to problem genetyczny i zazwyczaj występuje u mężczyzn. Kolejnym punktem jest niedotlenienie. Choroby takie jak marskość wątroby, zatkane tętnice i bezdech senny mogą powodować niedotlenienie. Kolejnym punktem jest kwas moczowy. Kwas moczowy jest przyczyną wysokiego ciśnienia krwi i wynika z wysokiej ilości spożywanej fruktozy. Kolejnym punktem są szczawiany, które także powodują stany zapalne. Ogranicz spożycie szpinaku, orzechów takich jak nerkowce czy migdały, a także mąki migdałowej. Musisz też zredukować ilość wypijanej kawy i herbaty. Najlepszymi lekarstwami na stany zapalne są kefir, kapusta kiszona, witamina D trzy, Post przerywany, a także i okresowy przedłużony. Warzywa kapustne, sałatki, dlatego będzie tu niezbędna zdrowa dieta ketogeniczna, a także dieta karniwor. Pomogą również terapia zimnem, rozciąganie, a także kwasy tłuszczowe omega trzy, czyli zwiększ spożycie oleju z wątroby dorsza i tłustych rybek, jak łosoś, śledź czy sardynka.